Cześć, piąteczka! Witam Was bardzo serdecznie. Bardzo za Wami tęskniłam i mam nadzieję, że Wy za mną także. I dlatego przygotowałam dla Was małą niespodziankę. Od teraz, kochani, będziemy spotykać się w całkiem innym miejscu. Już nie na, nasz, na moim kanale malokakids, tylko wraz z moimi przyjaciółkami zapraszamy Was na kanał Mozaika Dzieciom. Przygotowałyśmy dla Was bardzo dużo dobra, pięknych filmików, dużo układów tanecznych, dużo pląsów, dużo opowieści, dużo piosenek. Jeżeli chcecie, to zajrzyjcie tam i bawcie się z nami, bądźcie z nami i dbajcie o siebie, pamiętajcie. Zostańcie w domu i my zrobimy resztę. Pa! Do zobaczenia! Piąteczka!